Maria Konopnicka Szkolne przygody Pimpusia Sadełko Szczęście rodzinne Żyli sobie wtedy w mieście imci państwo Sadełkowie, którzy mieli jedynaka, cudokotka, co się zowie. Pimpuś było mu na imię, skórka szara w żółte łaty. Cały dzień na rękach siedział, to u mamy, to u taty. Kurząc fajkę pan sadełko, jedynaka brał pod boki, a zaś pani przyśpiewując, wyprawiała różne skoki. A pieścili, a chuchali, a broń Boże do roboty. Zawsze tylko: mój ty skarbie, mój ty srebrny, mój ty złoty. O, nic nie ma piękniejszego nad rodzinne, błogie życie. Słodycz jego i rozkosze na obrazku tym widzicie. Szybko biegną miłe chwile. Czas przemija lotem ptaka. Nie ma rady. Trzeba zacząć. Wychowanie jedynaka. Pimpuś wyrósł jak na drożdżach, ale w głowie same psoty. W jego wieku dawno siedzą nad książkami inne koty, tak więc państwo sadełkowie rozstają się z dzieckiem drogiem i oddają we łzach synka na naukę pod pierogiem. Hej. Lisku. Czytał Tata Mariusz, czyli Mariusz Rzepka. Dzięki, że jesteś. Do usłyszenia.